Szanowni Państwo, cieszę się, że mogę dotrzymać złożonej Państwu w ubiegłym tygodniu obietnicy i przedstawić grono osób, które zaprosiłem do współpracy w ramach Kolegium Rektorsko-Dziekańskiego. Żałuję, że tym razem formuła poinformowania społeczności akademickiej nie jest tak uroczysta, jak do tego przywykliśmy, ale niestety na okoliczności zewnętrzne nie mamy wpływu. Uroczyste przekazanie kadencji zaplanowaliśmy na wrzesień. Dzisiaj przede wszystkim chciałbym zapoznać Państwa z planami i propozycją podziału zadań. Proszę Państwa, istotnym kryterium, którym kierowałem się przy wyborze moich najbliższych współpracowników, była zdolność i gotowość poszczególnych osób do realizacji kluczowych dla funkcjonowania i rozwoju naszej uczelni zadań i pełnego zaangażowania się w pracę Uniwersytetu Medycznego. Obszar nauki i związanej z nią ewaluacji w dwóch pierwszych kryteriach, czyli potencjału naukowego i efektów finansowych badań naukowych, powierzyłem panu profesorowi Piotrowi Dzięgielowi, który zgodził się od września pełnić funkcję prorektora do spraw nauki. Będzie też pełnił funkcję pierwszego zastępcy rektora.
Szanowni Państwo, działalność naukowa to obok dydaktyki podstawowy obszar funkcjonowania naszej uczelni. W zbliżającej się kadencji, w której pan rektor powierzył mi stanowisko prorektora do spraw nauki, widzę przed sobą kilka kluczowych wyzwań. Po pierwsze, przygotowanie naszej alma mater do parametryzacji, która zostanie przeprowadzona na początku dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. To kluczowa sprawa, bo od jej wyniku będzie zależała nasza przyszłość. Przyszłość Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu. Od tego, jaką kategorię uzyskamy, zależeć będzie subwencja finansowa, prowadzenie szkoły doktorskiej czy otwieranie nowych kierunków. Ponadto, aspirując do statusu uczelni badawczej, musimy się wykazać jak najwyższym poziomem naukowym. Dlatego określimy priorytetowe kierunki badawcze, będziemy dbali o publikacje na najwyższym poziomie, motywowali do zdobywania grantów, w tym finansowanych ze środków Unii Europejskiej, oraz budowali szeroką współpracę krajową i międzynarodową. Wyżej wymienionych zadań nie zrealizuję sam, potrzebuję do tego współpracy całej społeczności uczelni. I tylko to w połączeniu z ciężką pracą zagwarantuje nam sukces. Życzę tego Państwu i samemu sobie.
Działania w bardzo ważnym obszarze dydaktyki chcę powierzyć pani profesor Joannie Rosińczuk. Podniesienie jakości kształcenia Wszystkich naszych studentów jest dla nas absolutnym priorytetem. Zwracam Państwa uwagę, że w tej kadencji będzie to prorektor do spraw studentów i nauczania, studentów i dydaktyki, tak żeby podkreślić, że studenci byli, są i będą naszym ważnym partnerem.
Szanowni Państwo, dziękuję Panu Rektorowi za zaufanie, jakim mnie obdarzył, składając propozycję pełnienia obowiązków prorektora do spraw studentów i dydaktyki. Dydaktyka to obok nauki podstawowy obszar funkcjonowania naszej uczelni. W swoim programie Jego Magnificencja Rektor wiele mówił o konieczności podniesienia jakości kształcenia na wszystkich kierunkach. I to będzie moim priorytetowym zadaniem w najbliższym okresie. Planuję także unowocześnienie i zoptymalizowanie systemu kształcenia na odległość z zachowaniem właściwych proporcji w kształceniu zdalnym i tradycyjnym, tak aby nie zaburzać relacji mistrz-uczeń. Będę dbała o rozwój kształcenia podyplomowego we współpracy z zagranicznymi i krajowymi uczelniami. Wśród stojących przede mną zadań jest wprowadzenie dydaktycznej dokumentacji elektronicznej, usprawnienie obiegu dokumentów w zakresie dydaktyki pomiędzy studentem, dziekanatem i osobami decyzyjnymi. Mam zamiar wprowadzić do swojego kalendarza regularne spotkania ze studentami, doktorantami, szczególnie z samorządem doktorantów, studentów i starostami lat. Jestem przekonana, że pozwoli to szybko wyłapać elementy procesu kształcenia, które nie działają optymalnie i wdrożyć działania, które zwiększą satysfakcję ze studiowania na wszystkich kierunkach naszej uczelni. Życzliwe wsparcie z Państwa strony, inspiracja do podejmowania nowych wyzwań i współudział w realizacji procesu dydaktycznego na pewno przyniosą sukces.
Funkcję prorektora do spraw klinicznych zaproponowałem panu profesorowi Szymonowi Draganowi. Przed nami wypracowanie strategii rozwoju szpitala, ściśle powiązanej ze strategią rozwoju całej uczelni, bo tak jak mówiliśmy wielokrotnie, szpital i uczelnia to jedno. Wspólne działania są konieczne, wspólne działania będą nas wzmacniać, w tym duchu będziemy pracować.
Szanowni Państwo, działalność kliniczna w uczelni medycznej jest nierozerwalna z dydaktyką i nauką. W zbliżającej się kadencji pan rektor powierzył mi stanowisko prorektora do spraw klinicznych, stawiając przede mną duże wyzwania. Zasadniczym zadaniem będzie wzmocnienie pozycji Uniwersytetu Medycznego i Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego jako wiodącej jednostki medycznej w regionie, w kraju i za granicą. Aby było to możliwe, planuję stworzenie wieloletniej strategii rozwoju i działalności klinicznej, która pozwoli aplikować o środki potrzebne do inwestycji. Będę realizował zapowiedziane usprawnienie procesów zarządzania we wspólnych obszarach uczelni i szpitala. Będę realizował konsolidację funkcjonalną, dalsze tworzenie centrów badawczo-klinicznych oraz poszerzenie i rozwój bazy leczniczej. Aspirujemy do statusu jednostki badawczej, a to oznacza konieczność wprowadzenia innowacyjnych technologii medycznych. Ważnym zadaniem będzie wspieranie rozwoju naukowego i zawodowego młodych lekarzy w szkoleniu przed- i podyplomowym.
Realizacja tych zadań będzie wymagała wspólnego naszego wysiłku, nas wszystkich. Dlatego też proszę Państwa o wsparcie i zrozumienie niektórych trudnych decyzji, które będą podejmowane w najbliższych latach.
Wspomniałem już o pracach nad nową strategią rozwoju uczelni na najbliższe lata. Jej stworzenie i wdrażanie jest jednym z kluczowych zadań prorektora do spraw strategii rozwoju uczelni. Funkcję tą chciałbym powierzyć pani profesor Marzenie Dominiak.
Dziękuję Jego Magnificencji Rektorowi za powołanie mnie w skład Kolegium Rektorsko-Dziekańskiego i powierzenie mi zadań związanych ze strategią rozwoju Uniwersytetu Medycznego Piastów Śląskich. Strategia rozwoju uniwersytetu to strategia działania na wszystkich polach łączących dydaktykę, naukę, działalność kliniczną oraz umiędzynarodowienie uniwersytetu. W obszarze dydaktyki celem strategicznym będzie pilne wdrożenie programu poprawy nauczania przedpodyplomowego oraz rozwój kształcenia podyplomowego. Planuję między innymi stworzenie międzywydziałowego Uniwersyteckiego Centrum Kształcenia Podyplomowego otwartego na współpracę międzynarodową, realizującego kształcenie na poziomie studiów master i szkoleń kliniczno-teoretycznych. Globalizacja nauki wymaga dodatkowo szeroką współpracę naukową z ośrodkami badawczymi w kraju i za granicą. Razem z prorektorem do spraw nauki będę starała się współpracować i nawiązywać kontakty tak, aby Uniwersytet Medyczny stał się ważnym i rozpoznawalnym elementem interdyscyplinarnych, międzynarodowych konsorcjów badawczych. Integracja interdyscyplinarna jest także kluczowa na poziomie naszego uniwersytetu i Uniwersyteckiego Szpitala Klinicznego, dlatego będziemy tworzyć i rozwijać projekty międzywydziałowe na wszystkich obszarach. Te, jak i wiele innych planów wprowadzających naszą uczelnię na stałe do ścisłej czołówki uczelni medycznych w naszym kraju, mam nadzieję realizować wspólnie z Państwem. Zapraszam do współpracy i perspektywicznego działania w imię rozwoju Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu.
Uważam, że Uniwersytet Medyczny w niedostateczny sposób jest obecny w przestrzeni publicznej. Nie dbaliśmy niestety o budowanie naszych relacji z otoczeniem. Często działaliśmy i działamy samotnie, bez sojuszników i niestety bez zewnętrznego wsparcia. Uznałem, że konieczne jest powołanie do naszego zespołu osoby, której zadaniem będzie budowanie sieci relacji z otoczeniem, poszukiwanie kontaktu z innymi uczelniami, kontaktów z biznesem, z urzędami. Dlatego postanowiłem zaprosić do współpracy pana profesora Tomasza Zatońskiego i zaproponować mu funkcję prorektora do spraw budowania relacji i współpracy z otoczeniem.
Szanowni Państwo, rektor, powołując mnie na stanowisko prorektora do spraw budowania relacji i współpracy z otoczeniem, powierzył mi dwa niezwykle istotne dla rozwoju naszej uczelni obszary. Moim pierwszym zadaniem jest wzmocnienie obecności naszej uczelni w przestrzeni publicznej. Stawiam sobie za cel pozyskanie sojuszników, nawiązanie kontaktów z innymi uczelniami, z biznesem, z urzędami w celu realizowania wspólnych projektów. Budując współpracę i partnerstwo z innymi podmiotami, chcę generować źródła finansowania dla realizacji strategicznych celów naszej uczelni. Pragnę nawiązać trwałe, dobre relacje z przedstawicielami organów władzy państwowej, samorządowej i regionalnej. Drugim, kluczowym zadaniem, jakie postawił przede mną jego magnificencja rektor, jest przygotowanie uczelni do ewaluacji w trzecim kryterium, czyli wpływu działalności naukowej Uniwersytetu Medycznego na funkcjonowanie społeczeństwa i gospodarki. Planuję realizować ten cel poprzez zwiększenie naszego oddziaływania na otoczenie zewnętrzne i upowszechnianie informacji o naszych osiągnięciach w tym obszarze. Będę ściśle współpracował z pozostałymi rektorami, zwłaszcza prorektorem do spraw strategii rozwoju uczelni, wspierając realizację wspólnych przedsięwzięć.
Proszę Państwa, ponieważ rzeczywistość zmienia się w dynamiczny i trudny do przewidzenia sposób, nie wykluczam w żaden sposób w przyszłości, nawet niedalekiej, możliwości zaproszenia do naszego zespołu dodatkowej osoby czy dodatkowych osób, która weźmie lub które wezmą na siebie obszar zadań, które go w tej chwili jeszcze nie wyodrębniliśmy. Mam już też propozycję odnośnie powołania dziekanów na kolejną kadencję. W przypadku Wydziału Lekarskiego jest to pan profesor Andrzej Hendrich. W przypadku Wydziału Lekarskiego, lekarsko-stomatologicznego jest to pan profesor Marcin Mikulewicz. Wydziału Farmaceutycznego pani profesor Agnieszka Piwowar, zaś Wydziałem Nauk o Zdrowia chciałbym, aby pokierował pan doktor Piotr Karni.
Szanowni Państwo, zgodnie z założeniami reformy szkolnictwa wyższego oraz statutu naszej uczelni, rolą dziekana wydziału jest sprawowanie pieczy nad przebiegiem procesu dydaktycznego. Dlatego też w czasie rozpoczynającej się kadencji, mając na uwadze jeden z priorytetów przedstawionych przez rektora, podniesienie jakości kształcenia, zamierzam przede wszystkim przeprowadzić reformę programu nauczania na Wydziale Lekarskim. Przygotowanie nowego programu poprzedzone będzie przeglądem programów nauczania w wybranych uczelniach medycznych i szerokimi konsultacjami z naszymi dydaktykami oraz studentami. Wprowadzone zmiany pozwolą na udoskonalenie programu i przystosowanie go do wymogów kształcenia lekarzy. Zależy mi na tym, aby nowy program pozwalał na szerokie i zgodne ze standardami wykorzystanie nowoczesnych metod nauczania. Mam pełną świadomość, że reformy tej nie przeprowadzę sam. Dlatego bardzo liczę na szeroką współpracę z całą społecznością akademicką, nauczycielami akademickimi i studentami.
Szanowni Państwo, dziękuję Jego Magnificencji, rektorowi Uniwersytetu Medycznego za powierzenie mi pełnienia funkcji dziekana Wydziału Lekarsko-Stomatologicznego. Traktuję tę nominację nie tylko jako wyróżnienie, ale przede wszystkim jako obowiązek. Jego Magnificencja uzgodnił ze mną ważne zadania.
Poprawę zdawalności lekarsko-dentystycznego egzaminu końcowego, cyfryzację ewidencjonowania i ewaluacji procesu dydaktycznego, budowę nowego budynku dla stomatologii. Zależy mi na tym, aby wydział stał się wiodącą jednostką swojej kategorii. Wierzę, że wspólnym wysiłkiem jesteśmy w stanie to sprawić. Liczę na szeroką współpracę i zaangażowanie. Dziękuję.
Szanowni Państwo, Panie Rektorze, bardzo dziękuję za powierzenie mi funkcji dziekana Wydziału Farmaceutycznego. Wydziału z ponad siedemdziesięcioletnią tradycją kształcenia farmaceutów oraz czterdziestoletnią już tradycją kształcenia diagnostów laboratoryjnych. Jest to dla mnie ogromny zaszczyt i wyróżnienie, ale też ogromna odpowiedzialność i obowiązek. Obecnie rolą dziekana jest sprawowanie pieczy nad prawidłowym przebiegiem procesu dydaktycznego. Dlatego też moim i kolegium dziekańskiego zadaniem będzie przede wszystkim optymalizacja procesu dydaktycznego, jego dostosowanie do obowiązujących standardów kształcenia z wykorzystaniem nowoczesnych metod nauczania, a także poszerzenie oferty dydaktycznej wydziału. Szanowni Państwo, przyszło nam wszystkim pracować w trudnych i nieoczywistych czasach pandemii, ale wierzę, iż wspólnie uda nam się zrealizować wszystkie zadania i pokonać wszelkie trudności. Dlatego liczę na Państwa pomoc, zaangażowanie i współpracę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję panu rektorowi za złożenie mi propozycji pełnienia obowiązków dziekana na Wydziale Nauk o Zdrowiu. Mam zamiar przeprowadzić parametryzację stanowisk i ocenę pracowniczą. Po raz pierwszy dla studentów państwowe egzaminy dopuszczające do wykonywania zawodów ratownika medycznego i fizjoterapeuty. Na innych kierunkach regulowanych czeka nas zapowiadana zmiana w standardach kształcenia, na kierunkach nieregulowanych potrzeba dostosowania programu studiów do wymagań rynku pracy. Planuję rozwijanie interdyscyplinarnych kierunków. Wydział Nauk o Zdrowiu jest miejscem z olbrzymim potencjałem dla tworzenia nowoczesnej oferty, przygotowywania specjalistów z myślą o nowych wyzwaniach w ochronie zdrowia. Będziemy starali się sprostać wszystkim nowym wymaganiom, tak aby utrzymać wysoką pozycję Wydziału Nauk o Zdrowiu i zapewnić naszym studentom wysoką satysfakcję ze studiowania.
Zarówno powołanie dziekanów, jak i prorektora do spraw studentów i dydaktyki w oczywisty sposób wymaga uzgodnienia z samorządem studentów, co zgodnie z obowiązującymi nas zapisami ustawy i statutu zrobimy w najbliższym czasie. Znacie już Państwo propozycję składu Kolegium Rektorsko-Dziekańskiego. Tym samym kończy się pewien etap przejściowy. Był to okres, w którym pan kanclerz, doktor Maciej Kowalski, zgodził się mi pomóc. Teraz zdecydował, że z końcem sierpnia zakończy współpracę z uczelnią. Maćku, dziękuję Ci za wsparcie, dziękuję Ci za podjęte działania, dziękuję Ci za pomoc. Ten krótki czas wykorzystałeś optymalnie, a najlepszym na to dowodem jest szacunek, jaki zdobyłeś wśród pracowników administracji. Liczę, że nadal będę mógł zwracać się do Ciebie z prośbą o radę.
Szanowny Panie Rektorze, Szanowni Państwo.
Te dziewięć miesięcy, podczas których miałem okazję z Państwem współpracować, był okresem szczególnym. Nie tylko ze względu na zdarzenie, które w historii nie miało miejsca, mam tu na myśli oczywiście pandemię spowodowaną wirusem COVID dziewiętnaście, ale również ze względu na zadanie, jakie przede mną postawił pan rektor Piotr Ponikowski, zapraszając mnie do współpracy. W mojej opinii nasza uczelnia wywiązała się jak dotąd z sukcesem ze wszystkich wyzwań, jakie wymusiła pandemia. Moim osobistym zobowiązaniem było przygotowanie administracji uczelni do nowego otwarcia, którego architektem jest pan rektor. Wypełniając to zadanie, odchodzę w poczuciu spełnionej obietnicy. Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za wysiłek każdego z Was. Doceniam Państwa wsparcie. Praca z Wami była dla mnie prawdziwym zaszczytem. Odchodząc, życzę mojej alma mater samych sukcesów. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, tak wygląda na dzień dzisiejszy skład zespołu, z którym mam nadzieję wspólnie zrealizować ambitny plan uczynienia naszej uczelni, Uniwersytetu Medycznego we Wrocławiu, uczelnią wypuszczającą w świat dobrze wykształcone i przygotowane do pracy kadry medyczne, wiodącym ośrodkiem badawczym, wiodącym uniwersytetem, ale też wiodącym ośrodkiem klinicznym. Nie tylko w skali tej części kraju, ale w ogóle w skali globalnej, może nawet tej części Europy, czy wreszcie miejscem do studiowania, miejscem do pracy, z którego wszyscy jesteśmy i będziemy dumni. Jestem przekonany, że wspólnie możemy zrealizować te plany. Mam nadzieję, wierzę na, czekam na szeroki udział wszystkich Państwa, całej społeczności akademickiej we wdrażanych zmianach. Plany będziemy szeroko z Państwem konsultowali. Będziemy na bieżąco informowali o wszystkich podejmowanych decyzjach. A póki co życzę Państwu zdrowia, życzę Państwu wakacyjnego odpoczynku. Do zobaczenia następnym razem.